W świecie gier jest nieskończona różnorodność. Każdy lubi co innego. Jedni lubią się bać, drudzy wolą łamigłówki, a jeszcze inni zatracają się w R P G. W komentarzach poniżej dajcie mi znać, na jakie tytuły czekasz w dwa tysiące dwudziestym trzecim. W zamian ja opowiem wam, na co według mnie warto czekać w tym roku i w co prawdopodobnie będę się zagrywał. Zapraszam. Dead Space to remake kultowego survival horroru w klimacie science fiction, który zadebiutował w dwa tysiące ósmym roku. Za opracowanie oryginału odpowiedzialny jest zespół Visceral Games, natomiast za nową wersję odpowiada studio E A Motive. Główny bohater Isaac Clarke jest jednym z członków załogi wahadłowca U S G Kellion, który zostaje wysłany na okręt górniczy U S G Ishimura, aby dokonać koniecznych napraw. Jak to zwykle bywa, standardowa misja błyskawicznie zmienia się w rozpaczliwą walkę o przetrwanie, gdy okazuje się, że pracownicy statku zostali zamordowani, a po jego pokładzie krążą krwiożercze istoty. Nowa wersja gry Dead Space działa na silniku Frostbite. W przeciwieństwie do pierwowzoru, w remake'u nie uświadczymy żadnych cięć kamery czy ekranów ładowania. Dead Space jest dość makabryczny, ale tym razem twórcy poszli o krok dalej. Tym razem dzięki nowym rozwiązaniom gracz będzie mógł rozrywać ofiarom poszczególne kończyny, kości, a nawet ścięgna. Efekty wizualne wydają się dopracowane do najdrobniejszych szczegółów. Nie ukrywam, że to moja ulubiona cecha tej gry, ponieważ lata temu to były moje ulubione zajęcia w oryginalnym Dead Space'ie. Premiera dwudziestego siódmego stycznia. Hogwarts Legacy to gra R P G z otwartym światem, która osadzona jest w świecie związanym z Harrym Potterem. Niestety nie wcielimy się w Harry'ego, ponieważ gra będzie rozgrywać się w dziewiętnastowiecznym Hogwarcie, czyli dziesiątki lat przed Potterem. Jako gracze będziemy musieli powstrzymać zagładę czarodziejów. Gra jest całkowicie przystosowana do samotnej rozgrywki, a zaczniemy od stworzenia postaci i wybrania domów, do którego będziesz należał lub należała. Moim zdaniem będzie to jedna z najfajniejszych cech gry. Stworzona postać będzie reprezentowała ciebie w grze, więc niestety jeżeli grasz w gry, aby oderwać się od szkoły, to w tej grze wrócisz do szkoły. Uczestnicząc w zajęciach podnosisz skille, które ułatwiają grę. Standardowa mechanika w R P G. Poza tym znajdziesz tu liczne zajęcia dodatkowe i opcjonalne aktywności. Stanowią one okazję do poznania innych uczniów, a z czasem wybrani młodzi czarodzieje i czarownice mogą dołączyć do nas jako nasi towarzysze. W trakcie gry możesz wyjść poza Hogwart. Możemy to zrobić na pieszo lub na miotle i mam nadzieję, że latanie będzie intuicyjne, bo wiem, że trudno zrobić taki system, aby pasował każdemu. Premiera gry dziesiątego lutego. Diablo cztery to R P G typu hack and slash od studia Blizzard Entertainment. Gracz wybiera jedną z kilku dostępnych postaci, a następnie wyrusza w świat, aby walczyć z hordami potworów. Gra powraca do mrocznego klimatu pierwszych dwóch odsłon i kładzie duży nacisk na aspekt sieciowy. Fabuła gry znowu przeniesie nas do Sanktuarium. Ponownie siły piekieł przeprowadzą inwazję i ponownie tylko gracz może powstrzymać Lilith.
Grę zbudowano na fundamentach poprzednich części. Diablo cztery to klasyczny przedstawiciel gatunku hack and slash. Wydarzenia obserwujemy z kamery izometrycznej, a zabawa koncentruje się na eksplorowaniu świata, zbieraniu przedmiotów, wypełnianiu zadań oraz przede wszystkim na walce z hordami wrogów za pomocą rozmaitej broni i zdolności specjalnych. Jak to zwykle bywa w tego typu grach, na początku będziemy musieli stworzyć swoją postać. Do wyboru mamy barbarzyńcę, maga, druida, nekromancera i łotrzyka. Oczywiście każda klasa jest inna, posiada inne umiejętności i tak dalej. Ale o tym nie wspominam, bo chyba nie ma w kosmosie osoby, która nie grała w którąś część Diablo. Autorzy porzucili kreskówkową stylistykę trzeciej części i wzorowali się na atmosferze z Diablo dwa. Produkcja nie oferuje trybu offline. Przypominający M M O R P G sposób zaprojektowania świata gry sprawia, że nawet podczas samotnej zabawy wymagane jest połączenie z internetem. Premiera gry szóstego czerwca. Stalker dwa to sequel bardzo ciekawej serii gier, która zadebiutowała w dwa tysiące siódmym. Jest to hybryda F P S-a i survival horroru z elementami R P G. Tym razem gra zostanie wypuszczona nie tylko na pecety. Gra ponownie przeniesie nas do zony zakażonego terenu po wybuchu nuklearnym. Oczywiście gdyby grę bazowano na prawdziwym terenie, to gracz przemierzałby opustoszałe lasy i osiedla, więc dodano różnego rodzaju potwory, anomalie oraz wojny frakcyjne. Co ciekawe, i to już jest powoli standardem, fabuła gry nie jest liniowa. Autorzy oddają nam do dyspozycji otwarty świat będący jedną z największych map w historii gier wideo. Obejmuje on zarówno gęsto porośnięte dzikie tereny okalające elektrownie, jak i miasta. Eksplorując go, realizujemy zadania popychające do przodu fabułę, a także podejmujemy się rozmaitych misji oraz aktywności pobocznych. Mając do dyspozycji ponad trzydzieści rodzajów broni, będziemy musieli odeprzeć ataki wspomnianych frakcji oraz mutantów. Gra ma wbudowany system A-Life dwa zero, który zmienia otoczenie w czasie rzeczywistym. Największym atutem gry jest bazowanie na silniku Unreal Engine pięć, który zapewnia przepiękną grafikę. Premiera jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Sukces pierwszego Spidermana oraz gry Miles Morales sprawił, że Spider-Man dwa to tylko kwestia czasu. Gra jest zaplanowana na jesień dwadzieścia trzy. Ponownie jest to gra trzecioosobowa w komiksowym świecie Spidermana od Insomniac Games. Peter i Miles tym razem będą walczyć z Venomem i Electro. Prawdopodobnie nosicielem Venoma będzie Harry Osborn. Czy w grze zobaczymy tylko tych dwóch arcywrogów Spidermana? Myślę, że nie i gra pozwoli nam pokonać kilku innych znanych z innych gier czy filmów superzłoczyńców. Niestety nie wiemy tego na sto procent, ale prawdopodobnie będziemy mieli możliwość sterowania dwiema postaciami. Czy będzie to na zasadzie G T A pięć? Tego nie wiemy. Czy będą to wspólne misje? Tego też nie wiemy. Czy będzie osobna fabuła dla obu panów? Tego też nie wiemy. Premiera jesienią dwadzieścia trzy. Atomic Heart dzieje się w Związku Radzieckim lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Po drugiej wojnie świat zalała fala technologii, sztuczna inteligencja, roboty, internet i wszelkiego rodzaju memy. Bohater, którym kierujemy, P trzy, zostaje wysłany do tajnej placówki produkującej roboty o nazwie trzy osiem dwa sześć, z którą stracono kontakt. Dlaczego? To mogą wiedzieć tylko zombie, mutanty i roboty czyhające na każdym rogu, aby nas zabić.
Rozgrywka nastawiona jest na stałą akcję. Pomoże nam w tym mnóstwo ciekawych broni i mechanik, jak leworęczne zamrażanie przeciwników czy ich unoszenie. Zwykłe strzelby lub miotacze ognia też będą dostępne w naszym arsenale. Gra powinna zająć typowemu graczowi około dwadzieścia godzin, co oznacza, że ja będę w nią grał czterdzieści godzin. Atomic Heart oparta jest na Unreal Engine cztery, z którego wyciśnięto wszystkie soki. Otwarty świat jest kolorowy i pełny detali, co w połączeniu z przyzwoitą animacją powinno zapewnić nam świetną zabawę. Assassin's Creed Mirage to kolejna gra z serii o zakapturzonych zabójcach zapoczątkowanej przez Ubisoft w dwa tysiące siódmym. Za produkcję odpowiada studio Ubisoft Bordeaux. Każda kolejna gra z serii chwaliła się wielkością mapy, jakby to miało jakieś znaczenie. Jednak w tej odsłonie jej skala jest znacznie mniejsza niż w przypadku trzech poprzednich. Rozmiar oddanego w ręce gracza obszaru przypomina pojedynczy region z dowolnego z owych poprzednich tytułów. Dzięki zmniejszeniu mapy gra powróci do korzeni, czyli skradanki, którą pokochali gracze na całym świecie. Kolejnym elementem, za który pokochałem tą grę, jest swobodne bieganie. Według twórców ten element gry będzie usprawniony i będzie znaczącym elementem rozgrywki. Do nowych elementów gry należy między innymi spowolnienie czasu. Działa to na zasadzie zatrzymania czasu, oznaczenia wrogów, a następnie szybkiej eliminacji. Tym razem akcja będzie działa się w Bagdadzie w osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, a nasz bohater to znany z wcześniejszej gry Basim.